Kiedy u młodego chłopaka możemy już zobaczyć, że będzie miał problemy z wypadaniem lub z łysieniem? Na pewno wtedy, kiedy zaczyna dojrzewać z trądzikiem. Tutaj już mamy jeden taki punkcik. Drugie, jeżeli na czubku włosy są koloru jaśniejszego, innej struktury, większej matowości i są takie jakby pierzaste. To już jest początek tego, że jest tam albo stan zapalny w tych mieszkach włosowych, albo jest brak unaczynienia i jeżeli wtedy zaczniemy jakiekolwiek starania się o to, żeby to wzmocnić, jesteśmy w stanie wydłużyć fazę momentu, w którym młodociany człowiek nie będzie już zaczynał łysieć. Więc uważam, że profilaktyczne spotkania u trychologa dla naszej młodzieży, które dają potem gwarancję tego, że lepiej się ze sobą czujemy, możesz już zafundować swojemu dziecku. Dlatego, że czasami, yy, przyrzekam, zmiana tylko pielęgnacji, suszenie włosów i zmiana nawyków żywieniowych wydłuża posiadanie pięknych i zdrowych włosów.